Dzień dobry, serdecznie zapraszam Państwa na kurs logiki dla studentów prawa, logiki dla prawników, przygotowujący w szczególności do wymogów WPiA, Wydziału Prawa i Administracji UW, do tego specyficznego testu 12 pytań wielokrotnego wyboru. Koncentrować się będziemy na rozwiązywaniu konkretnych przykładów, wykorzystując zadania z poprzednich egzaminów i zadania typowe, jakie się zawsze pojawiają. Pierwszą częścią jest semiotyka, w ramach której omówimy rozkład zdania na kategorie syntaktyczne, klasyfikację nazw, problem supozycji języka i metajęzyka i stosunki zakresowe, bo to jest zawsze. Potem będą definicje z podziałem definicji. No klasyczna logika matematyczna, rachunek zdań, weryfikowanie metodą zero-jedynkową, rachunek nazw, wreszcie modalność, metodologia nauk i elementy logiki stricte prawniczej, właściwie prawoznawstwa, bo to tworzy całość materiału. To tak jak na WP-u, AUW, tak samo na UJ, na innych uczelniach. Ten materiał jest tu bardzo podobny.